Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, Gielek do skręcia łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział, życzę powodzenia, my na casehack kropka com, link do strony oczywiście w opisie, wbijając w ten plusik, używając kodu SOUL, otrzymujecie na start cztery P L N-y e, za darmo, do tego dziesięć procent, przepraszam, dwadzieścia procent bonusu do wpłaty, więc wpłacając macie metody takie jak skiny, P S C, bliki, no wszystko tutaj jest możliwe. Wpłacając dwadzieścia procent, czyli stówę macie sto dwadzieścia i tak dalej. I każ-, za każdym razem, gdy użyjecie kodu SOUL, znowu macie szansę, a używając kodu SOUL, no macie dojebane przedmioty. Ostatnio poszła koska. Ostatnio poszła koska. E, tutaj macie shadowki do zgarnięcia, macie takiego Bowie Knife'a. Minimalne dodawania, czym więcej, większa szansa. Życzę powodzenia, bierzcie udział. W-, jeżeli kodzik SOUL używacie, no to oczywiście macie szansę już na zgarnięcie. E, no i tyle. A my mordki dzisiaj wiedźmy sobie wy. Wiedźmy sobie dzisiaj w nowe skrzyneczki Isamu. Dokładnie tak, jak wiemy, ostatnio była ta nowa, te jeszcze miały stary wygląd, no i już są nowe. Isamu V dwa i Isamu V trzy. I w ogóle cenowo też się zmieniły, więc to są naprawdę nowe skrzynki. Nie tylko, po prostu nazwy zostały te same, ale jest nowy wygląd. Jest nowy wygląd i oczywiście ceny też są inne, jak możemy zauważyć. E, więc no tutaj też są skiny inne w tych skrzyniach, bo w tamtej zauważyliśmy, że były inne, więc dobrze. Przetestujmy sobie te skrzyneczki dzisiaj. E, zrobimy może case battle'ka na nie. Jeszcze, żeby przetestować je tak wiecie, e, bardziej. E, dobra, w tym trybie, a w Jokerku ile? Nie, no drogo, no drogo, to sobie odpuścimy w Jokerku tą skrzynię. E, spróbujmy jeszcze tą, e, otworzyć sobie, tą Isamu V trójeczkę. E, za trzy stówki, no tutaj naprawdę, o kurwa mać. O kurwa mać, no patrzcie, tu był ten, tu był ten. Tu był ten, kurczę, nie? Survival za siedem metrów, to jest w ogóle, zobaczcie, jakie te skiny teraz mają ceny, ja pierdolę. Coś niesamowitego, nie? A i tutaj są dojebane, ale tutaj w trybie Joker, czekajcie, ja cofnę, ona będzie kosztowała potężnie, tak jak myślałem. Dobra, robimy case battle'a na to. E, nie wiem, zrobimy może dzielonego na tę skrzynię Isamu. Czy solo? Nie wiem teraz, dobra. I s a Isamu. Albo wiecie jak zrobimy? Nie zrobimy dzielonego, zrobimy w is-, Isamu w teamie. Co jest? Usunąłem je wszystkie? Wiem, że ja mogłem wpisać od razu liczbę, nieważne. E, dobra. Nie share, under, nie underdog, klasyczna, ale w zespole, dobra. I wjeżdżamy Tero i wjeżdżamy sobie, do, dodajemy sobie wybierz bota Isamu sobie wjeżdżamy bota. E, tutaj sobie weźmy losowe, bot duck, bot bati i lecimy. Skrzynie Isamu nowe, więc z, z Isamu botem w teamie. Miejmy nadzieję, że zarzuci. Miejmy nadzieję, że zarzuci. Oczywiście to jest później dzielone na nas dwóch. Wszystko, co zdobędziemy.
Zobaczymy. Na ten moment, no nie jest tragicznie. Eee, mamy chyba... Nie, myślałem, że mamy prowadzenie, ale to jest dyszka ich przewagi. Teraz już sobie wjeżdżamy na prowadzonko. No i wjeżdżają też droższe skrzynie. Tutaj royale by się przydały niestety dla naszych przeciwników. Dla bota Daka leci royal i proszę państwa... Okej, kurwa, drogie to, drogie to, Factory New, ajajaj, dobra, shadowki tutaj dla Isamu wjeżdżają, więc nas tutaj nas boostuje, boostuje. Jeszcze by się tutaj przydała koronka dla nas, chyba ten skin co mamy też jest drogi, ale oni kurwa mają lepiej. Uhuhu, uhuhu, dobra, tutaj wjechało oni znowu lepiej, kurwa, no leci im potężnie. Leci im potężnie, teraz leciutko dla nas, no ale przewagę mają dosyć sporą. Znowu dla nich, znowu dla nich, no musimy tutaj trafić Royala, musimy tutaj trafić Royala, który nam bardzo blisko przeleciał. Teraz jest to dla nas, ale no jeszcze tą przewagę łapią. Kurwa. Mm, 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 nie trafiliśmy Royala, u nich tylko jedna osoba trafiła Royala, jeden bot. Tutaj dobra dla nas, ale dalej mają tą przewagę, już niedużą i tutaj proszę państwa, chyba będziemy to mieli. Mamy to! Mamy to! Jakaś nie bardzo duża przewaga, ale mamy to i to jest podzielone, to plus to podzielone nas dwóch. I jak widzimy, naprawdę, naprawdę spoko, naprawdę spoko, fajne skinki i to mi się podoba. Tak możemy kończyć odcineczek. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zoba. Elo!